Parsza Ki Tisa. I oświadczył wiekuisty Mojżeszowi i rzekł: Gdy zbierzesz poczet synów Izraela wedle spisowych ich, niechaj da wtedy każdy okup duszy swojej wiekuistemu przy spisie ich, aby nie było w pośród nich klęski przy spisie ich. Oto co dać ma każdy przechodzący ku spisowym: pół szekla według szekla świętego, po dwadzieścia ger szekel, pół tego szekla jako dań wiekuistemu. Każdy przechodzący ku spisowym od dwudziestu lat i wyżej niechaj da dań tę wiekuistemu. Bogaty niechaj nie dołoży, a ubogi nie ujmie od pół szekla, składając tę dań wiekuistemu dla odpuszczenia duszom waszym. I wziąwszy srebro odpuszczenia od synów Izraela, obrócisz je na służbę przybytku zboru. I będzie to synom Izraela na pamiątkę przed wiekuistym dla odpuszczenia duszom waszym. I oświadczył wiekuisty Mojżeszowi i rzekł: Zrobisz też miednicę miedzianą i podnóże jej miedziane do umywania. I umieścisz ją między przybytkiem zboru i między ofiarnicą i nalejesz w nią wody. I umywać będą Aaron i synowie jego z niej ręce swoje i nogi swoje. Gdy przyjdą do przybytku zboru, obmyją się wodą, aby nie umarli. Albo gdy przystąpią do ofiarnicy dla służby, dla puszczenia z dymem ogniowej ofiary wiekuistemu. Niechaj wtedy umyją ręce swoje i nogi swoje, aby nie umarli. I będzie to im ustawą wieczną, jemu i potomstwu jego w pokoleniach ich. I oświadczył wiekuisty Mojżeszowi i rzekł: Ty też weźmiesz sobie korzeni najprzedniejszych, myrry samościekłej, pięćset szekli, a cynamonu wonnego połowę tego, dwieście pięćdziesiąt, i trzciny wonnej dwieście pięćdziesiąt, i kassyi pięćset, podług wagi świętej, i oliwy z oliwników hin. I przyrządzisz z tego olej do namaszczania świętego, maść zgotowaną sposobem mieszających pachnidła, olejem do namaszczania świętego będzie. I namaścisz nim przybytek zboru i arkę świadectwa, i stół, i wszystkie naczynia jego, i świecznik, i wszystkie przyrządy jego, i ołtarz kadzenia, i ołtarz całopaleń, i wszystkie naczynia jego, i miednicę, i podnóże jej. I poświęcisz je, a staną się świętem świętości. Cokolwiek dotknie się ich, uświęconem będzie. Arona też i synów jego namaścisz i poświęcisz ich, aby piastowali mi kapłaństwo.
A synom Izraela powiesz tak. Olejem namaszczenia świętego niechaj będzie to dla mnie w pokoleniach waszych. Na ciało innych ludzi nie ma być wylewanym i według składu jego nie zrobicie podobnego mu. Świętym on, świętym ma zostać dla was. Ktokolwiek zmięsza podobny mu i kto namaści nim postronnego, wytraconym będzie z ludu swojego. I rzekł wiekuisty do Mojżesza. Weźmiesz sobie proszków wonnych, balsamu i morskiego goździeńca i kalbanu w proszkach i kadzidło czyste, z każdego równa ilość niechaj będzie. I zgotujesz z tego kadzidło mieszane sposobem mieszających pachnidła, utarte, czyste, dla świętości. A utłuczesz część miałko i położysz ją przed arką świadectwa w przybytku zboru, tam, gdzie stawiać się będzie tobie. Świętem świętości niechaj będzie to dla was. A kadzidło, które zrobisz, wedle składu jego, nie zrobicie dla siebie, świętem ci to będzie dla wiekuistego. Ktokolwiek by zrobił podobne, aby orzeźwiać się niem, wytracony będzie z ludu swego. I oświadczył wiekuisty Mojżeszowi i rzekł. Patrz, oto powołałem po imieniu Becalela, syna Urego, syna Hura, z pokolenia Jehudy. I napełniłem go duchem Bożym, mądrością i rozumem i umiejętnością i wszelkim wykonawstwem, ku wymyślaniu pomysłów, by robić w złocie, w srebrze i w miedzi, i w rytownictwie kamieni dla oprawy, i w rzeźbieniu drzewa, i aby wykonywał wszelką robotę. A ja oto przydałem mu Oholiaba, syna Ahisamacha z pokolenia Dan, a w sercu każdego mądrego złożyłem mądrość, aby wykonali wszystko, com przykazał tobie. Przybytek zboru i arkę dla świadectwa, i wieko, co na niej, wszystkie przybory przybytku, i stół, i przybory jego, i świecznik lity, i wszystkie przybory jego, i ołtarz do kadzidła, i ofiarnicę całopaleń, i wszystkie przybory jej, i miednicę, i podnóże jej, i szaty przetykane, szaty święte dla Aarona kapłana i szaty synów jego dla piastowania kapłaństwa, i olej namaszczenia i kadzidło z wonności dla świątyni, wszystko tak, jakem ci przykazał, uczynią. I oświadczył wiekuisty Mojżeszowi i rzekł. Ty też powiesz synom Izraela tak. Wszakże szabatów moich przestrzegajcie, bo to znak między mną a wami w pokoleniach waszych, byście poznali, żem ja wiekuisty, który poświęcam was.
I tak przestrzegajcie szabatu, by święty był u was, kto go znieważy, śmiercią karanym będzie. Gdyż każdy, który by wykonywał w nim robotę, wytracona będzie dusza ta spośród ludu swojego. Sześć dni wykonywać się będzie robota, a dnia siódmego szabat najzupełniejszy, poświęcony wiekuistemu. Kto by wykonywał robotę w dzień szabatu, śmiercią karany będzie. I przestrzegać będą synowie Izraela szabatu, zachowując szabat w pokoleniach swoich, jako przymierze wieczne, między mną a między synami Izraela, znak to na wieki, że w sześciu dniach stworzył wiekuisty niebo i ziemię, a dnia siódmego odpoczął i wytchnął. I dał Mojżeszowi, przestawszy mówić z nim na górze Synaj, dwie tablice świadectwa, tablice kamienne, zapisane palcem Bożym. A widząc lud, iż omieszkiwał Mojżesz zejść z góry, zebrał się lud na Arona i rzekł do niego: Wstań, zrób nam bogi, które by szły przed nami. Gdyż ten Mojżesz, ów mąż, który nas wywiódł z ziemi Micraim, nie wiemy, co się stało z nim. I rzekł do nich Aaron: Zdejmcie zausznice złote, które w uszach żon waszych, synów i córek waszych, a przynieście do mnie. I zdjął wszystek lud zausznice złote, które były w uszach ich, i przynieśli do Arona. I wziął z ich ręki i wyrzeźbił rylcem, zrobiwszy z tego cielca litego. I rzekli: Oto bogi twoje, Izraelu, które cię wywiodły z ziemi Micraim. Ujrzawszy to, Aaron zbudował ofiarnicę przed nim i zawołał Aaron i rzekł: Uroczystość wiekuistemu jutro. A wstawszy wcześnie nazajutrz, składali całopalenia i przywiedli ofiary opłatne i zasiadł lud, by jeść i pić, i powstał do zabawy. I rzekł wiekuisty do Mojżesza: Idź, zstąp, bo skaził się lud twój, który wywiodłeś z ziemi Micraim. Zboczyli rychło z drogi, którą wskazałem im, zrobili sobie cielca litego i kłaniali się mu i ofiarowali mu i rzekli: Oto są bogi twoje, Izraelu, które cię wywiodły z ziemi Micraim. I rzekł wiekuisty do Mojżesza: Widzę lud ten, a oto lud to twardego karku.
A teraz zostaw mnie, a rozpali się gniew mój na nich i zgładzę ich i uczynię z ciebie naród wielki. I błagał Mojżesz wiekuistego Boga swojego i rzekł: czemuż, o wiekuisty, ma się zapalić gniew twój przeciw ludowi twojemu, który wywiodłeś z ziemi Micraim siłą wielką i ręką przemożną? Czemuż rzec by mieli Micrejczycy, mówiąc, na zagubę wyprowadził ich, aby pozabijać ich w górach i aby zgładzić ich z nad powierzchni ziemi? Odwróć się od zapalczywego gniewu twojego, a ulituj się nieszczęścia ludu twojego. Wspomnij na Abrahama, Icchaka i Izraela, sługi twoje, którymeś przysiągł na siebie. I powiedziałeś im: rozmnożę potomstwo wasze jako gwiazdy nieba i całą ziemię tę, o której mówiłem, oddam potomstwu waszemu i odziedziczą ją na wieki. I użalił się wiekuisty nad złem, o którem mówił, że sprowadzi je na lud swój. I zwrócił się i zeszedł Mojżesz z góry, a dwie tablice świadectwa w ręku jego, tablice zapisane z obu stron, z jednej i z drugiej strony zapisane były. A tablice były dziełem Bożym, a pismo było pismem Bożym, wyrytem na tablicach. I usłyszał Jehoszua głos ludu, gdy wykrzykiwał i rzekł do Mojżesza: odgłos wojenny w obozie! On zaś odpowiedział: ani to odgłos krzyku zwycięstwa, ani odgłos krzyku porażki, jakby odgłos śpiewów ja słyszę. I stało się, że gdy się przybliżył do obozu i ujrzał cielca i pląsy, zapalił się gniew Mojżesza i rzucił z rąk swoich tablice i skruszył je u stóp góry. I wziął cielca, którego zrobili, i spalił go w ogniu, i starł go w proch, a rozsypawszy po wodzie, napoił nią synów Izraela. I rzekł Mojżesz do Arona: cóż uczynił ci lud ten, żeś sprowadził nań grzech tak wielki? I odpowiedział Aaron: niech nie zapala się gniew pana mojego. Ty znasz lud ten, gdy rozzłoszczony jest. Rzekli do mnie: zrób nam bogi, które by szły przed nami, gdyż Mojżesz, mąż ów, który nas wywiódł z ziemi Micraim, nie wiemy, co się stało z nim. A gdy rzekłem do nich, kto ma złoto, niechaj zdejmie z siebie, dali mi. I wrzuciłem je w ogień. A oto powstał cielec ten.
I widział Mojżesz, jak był lud wyuzdany, gdyż doprowadził go Aaron do wyuzdania, do hańby wobec przeciwników ich. I stanął Mojżesz w bramie obozu i rzekł: Kto za wiekuistym, do mnie! I zebrali się do niego wszyscy synowie Lewiego. I rzekł do nich: Tak rzecze wiekuisty Bóg Izraela: przypaszcie każdy miecz swój do biodra swojego. Przechodźcie tam i na powrót, od bramy do bramy, po obozie, a zabijajcie. Który brata swojego, który przyjaciela swojego, a który krewnego swojego. I uczynili synowie Lewiego według słowa Mojżesza, i padło z ludu dnia onego około trzech tysięcy ludzi. I rzekł Mojżesz: Upełnomocnijcie dzisiaj ręce wasze dla wiekuistego, bo nie jeden był przeciw synowi swojemu i przeciw bratu swojemu, aby wam dane było dzisiaj błogosławieństwo. I stało się nazajutrz, iż rzekł Mojżesz do ludu: Wyście zgrzeszyli grzechem wielkim, ale oto wstąpię ku wiekuistemu, może uzyskam przebaczenie za grzech wasz. I zwrócił się Mojżesz do wiekuistego i rzekł: O, zgrzeszył lud ten grzechem wielkim, zrobiwszy sobie bogi złote. A teraz, czy możesz przebaczyć grzech ich? A jeżeli nie, wymażże mnie z księgi twojej, którą napisałeś. I rzekł wiekuisty do Mojżesza: Tego, który zgrzeszył mi, tego wymażę z księgi mojej. A teraz idź, prowadź lud ten, dokąd mówiłem tobie. Oto anioł mój idzie przed tobą. Ale w dzień obrachunku mojego obrachuję się z nimi za grzech ich. I poraził wiekuisty lud za to, że zrobili cielca, którego wykonał Aaron. I rzekł wiekuisty do Mojżesza: Idź, wyrusz stąd, ty i lud, który wywiodłeś z ziemi Micraim, do ziemi, którą zaprzysiągłem Abrahamowi, Icchakowi i Jakubowi, mówiąc, potomstwu twojemu oddam ją. I poszlę przed tobą anioła i wypędzę Kanaanejczyka, Emorejczyka, Hittejczyka i Peryzejczyka, Chiwitę i Jebusytę, do ziemi opływającej mlekiem i miodem.
Wszakże sam nie pójdę w pośród ciebie, boś lud twardego karku, bym cię nie wytępił po drodze. I usłyszał lud słowo to gniewne i zasmucił się. I nie włożył nikt ozdoby swej na siebie. Gdyż rzekł wiekuisty do Mojżesza: powiedz synom Izraela, ludem twardego karku jesteście. Jeżeli bym na chwilę jednę szedł w pośród ciebie, zgładziłbym cię. I tak zdejm ozdobę twoje z siebie, a zobaczę, co czynić mi z tobą. I zdjęli z siebie synowie Izraela ozdoby swoje z góry Horeb. A Mojżesz, wziąwszy namiot, rozbił go sobie za obozem, z dala od obozu i nazwał go przybytkiem zboru, tak iż każdy, który miał żądanie do wiekuistego, chodził do przybytku zboru, który był za obozem. I bywało, gdy wychodził Mojżesz do przybytku, wstawał cały lud, stanąwszy każdy we drzwiach namiotu swego i spoglądając za Mojżeszem, aż wszedł do namiotu. I bywało, gdy wchodził Mojżesz do przybytku, spuszczał się słup obłoczny i stawał u wejścia do przybytku, a on rozmawiał z Mojżeszem. I widział wszystek lud słup obłoczny stojący u wejścia do przybytku. I wstawał wszystek lud i kłaniał się, każdy u wejścia do namiotu swojego. I rozmawiał wiekuisty z Mojżeszem, twarzą w twarz, jakoby rozmawiał kto z towarzyszem swoim. Po czym wracał do obozu. Sługa zaś jego Jehoszua, syn Nuna, młodzieniec, nie ustępował z przybytku. I rzekł Mojżesz do wiekuistego: oto ty powiadasz mi, zaprowadź lud ten. A nie oznajmiłeś mi, kogo poszlesz ze mną. Chociaż powiedziałeś, znam cię z imienia. I też znalazłeś łaskę w oczach moich. I tak, jeżelim znalazł łaskę w oczach twoich, to ukażże mi drogi twoje, abym cię poznał, abym znalazł łaskę w oczach twoich i zważ, że ludem twoim naród ten. I odpowiedział: Gniew mój przejdzie i uspokoję cię. I rzekł do niego: Jeżeli gniew twój nie przechodzi, to nie wyprowadzaj nas stąd. Albowiem po czemże innym wiadomym będzie, żem znalazł łaskę w oczach twoich, ja i lud twój. Czyliż nie potem, że pójdziesz z nami, żebyśmy tak odróżnieni byli, ja i lud twój, od każdego ludu na powierzchni ziemi? I rzekł wiekuisty do Mojżesza: I to, o czem mówiłeś, uczynię, gdyż znalazłeś łaskę w oczach moich, a znam cię po imieniu. I rzekł: Odsłońże mi majestat twój. I odpowiedział: Ja przeprowadzę całą dobroć moję przed obliczem Twojem i wygłoszę imię wiekuisty przed Tobą. I jak ułaskawiam, kogo ułaskawić, a lituję się, nad kim się mam ulitować. I rzekł: Nie będziesz jednak mógł zobaczyć oblicza mojego, gdyż nie może ujrzeć mnie człowiek i pozostać żywym. Ale rzekł wiekuisty: Oto miejsce przy mnie, stań na tej skale. A stanie się, gdy przechodzić będzie majestat mój, tedy cię postawię w rozpadlinie skały i zakryję cię dłonią moją, dopóki nie przejdę. A gdy zdejmę rękę moję, ujrzysz tyły moje, ale oblicze moje nie może być widzianym. I rzekł wiekuisty do Mojżesza: Wykuj sobie tablice kamienne, podobne pierwszym, a napiszę na tychże tablicach słowa, które były na tablicach pierwszych, które skruszyłeś. A bądź gotów na rano. I wstąpisz rano na górę Synaj i staniesz przede mną tam na szczycie góry, a nikt niech nie wstąpi z tobą. A nikt także nie pokaże się na całej górze. Nawet trzody i bydło nie mają się pasać podle tej góry.
I wykuł dwie tablice kamienne podobne pierwszym, i wstał Mojżesz wczesnym rankiem i wstąpił na górę Synaj, jako przykazał mu wiekuisty, i wziął w rękę swoje dwie tablice kamienne. I stąpił wiekuisty w obłoku i stanął przy nim tam i wygłosił imię wiekuistego. I przeszedł wiekuisty mimo oblicza jego i zawołał: Wiekuisty, wiekuisty, Bóg miłosierny i litościwy, nieskory do gniewu i pełen miłości i prawdy, przechowujący miłość tysiącom, przebaczający winę i występek i grzech, a nie wytępia do ostatka, nawiedzając winę ojców na dzieciach i wnukach do trzeciego i czwartego pokolenia. I pospieszył Mojżesz i skłonił się ku ziemi i ukorzył się i rzekł: Jeżelim też znalazł łaskę w oczach Twoich, Panie, niech też pójdzie Pan w pośród nas. Jeżeli zaś to lud twardego karku, przebacz winy nasze i grzechy nasze i uczyń nas dziedzictwem Twojem. I rzekł: Oto ja zawieram przymierze. Wobec wszystkiego ludu Twojego zrządzę cuda, jakich nie było na całej ziemi i u żadnych narodów. I ujrzy cały lud, w pośród którego zostajesz, dzieło wiekuistego, jak wspaniałym będzie to, co spełnię dla ciebie. Przestrzegaj tego, co ja ci rozkazuję dzisiaj. Oto ja wypędzam przed tobą Emorejczyka i Kanaanejczyka, i Hittejczyka, i Peryzejczyka, i Chiwitę, i Jebusytę. Strzeż się, żebyś nie zawierał przymierza z mieszkańcami tej ziemi, do której wejdziesz, aby się nie stali matnią w pośród ciebie. Ale ołtarze ich zburzycie, a posągi ich skruszycie, a astarty ich wyrąbiecie, bo nie masz korzyć się Bogu innemu, bo wiekuisty, żarliwy imię Jego, Bogiem żarliwym On. Byś nie zawierał przymierza z mieszkańcem ziemi tej, bo przeniewierzając się ku bogom swoim i ofiarując bogom swoim, wzywać zacznie ciebie, a będziesz jadał z ofiar jego. I weźmiesz z córek jego dla synów twoich. I przeniewierzać się będą córki jego ku bogom swoim i przeniewierzą synów twoich ku bogom ich.
Rogów litych nie zrobisz sobie. Święta przaśników przestrzegaj. Siedem dni będziesz jadał przaśniki, jakom ci przykazał w oznaczonej porze miesiąca kłosów, gdyż w miesiącu kłosów wyszedłeś z Micraim. Wszystko, co rozwiera łono, mojem jest. A także wszystko, co bydło twoje z pładza męskiego, pierworodne wołu i owcy. Pierworodne zaś osła wykupisz jagnięciem, a jeżeli nie wykupisz, to złamiesz mu kark. Wszystkich pierworodnych synów twoich wykupisz. A niech nie ukażą się przed obliczem mojem z próżną ręką. Sześć dni pracuj, a siódmego dnia odpoczywaj. Tak w czasie orki, jak i żniwa odpoczywaj. I święto tygodni ustanowisz sobie przy pierwocinach żniwa pszenicy i święto zboru przy nawrocie roku. Trzy razy do roku ukaże się każdy mężczyzna twój przed obliczem Pana wiekuistego Boga Izraela. Gdy wypędzę narody przed tobą, a rozszerzę granice twoje, nie pokusi się nikt o ziemię twoje, gdy pójdziesz, by ukazywać się przed obliczem wiekuistego Boga twojego trzy razy do roku. Nie rozlewaj więc kiszonego krwi ofiary mojej, a nie ma przeleżeć do rana ofiara święta Pesach. Najwcześniejsze z pierwocin ziemi twojej przyniesiesz do domu wiekuistego Boga twojego. Nie będziesz gotował koźlęcia w mleku matki jego. I rzekł wiekuisty do Mojżesza: Napisz sobie słowa te, bo według słów tych zawarłem przymierze z tobą i z Izraelem. I przebył tam przy wiekuistym czterdzieści dni i czterdzieści nocy. Chleba nie jadł i wody nie pił. I napisał na tablicach słowa przymierza, dziesięcioro przykazań. I stało się, gdy zstępował Mojżesz z góry Synaj, a dwie tablice świadectwa miał w ręku Mojżesz, gdy zstępował z góry, że Mojżesz nie zauważył, iż promieniała powierzchnia oblicza jego od rozmowy z nim. I ujrzeli Aaron i wszyscy synowie Izraela Mojżesza, a oto promieniała powierzchnia oblicza jego i obawiali się przystąpić do niego. I przywołał ich Mojżesz i zwrócili się ku niemu, Aaron i wszyscy książęta zboru, i mówił Mojżesz z nimi.
A następnie przystąpili i wszyscy synowie Izraela. I zapowiedział im wszystko, co mówił z nim wiekuisty na górze Synaj. A gdy przestał Mojżesz mówić z nimi, włożył na oblicze swoje zasłonę. Gdy zaś wchodził Mojżesz przed oblicze wiekuistego, by mówić z nim, zdejmował zasłonę, dopóki nie wyszedł. Gdy zaś wychodził, opowiadał synom Izraela to, co mu poleconym zostało. I tak widzieli synowie Izraela oblicze Mojżesza, że promieniała powierzchnia oblicza jego. I bywało, kładł Mojżesz zasłonę na oblicze swoje, póki nie wszedł znowu, aby mówić z nim.